Zapraszam do kupienia koszulek z polonezami, które sam narysowałem. Kupując te koszulki, wspierasz mnie i rozwój mojego kanału. Cześć, z tej strony Oskar i witam w kolejnym filmie na temat mojego Poloneza 1500, zwanego jako Borewicz. Prace, jak widzicie, idą powolutku, kompletowanie części i udało mi się zdobyć od ostatniego czasu przednie chlapacze, które, mam nadzieję, tak zapewniał sprzedawca, będą pasowały do właśnie Borewicza. Ponieważ, tak jak już mówiłem na poprzednim filmie, gdzie zdobyłem tylne chlapacze, no nie wszystkie one pasują, mają tutaj inne żłobienie, inny kształt, ponieważ niektóre są do Caro i Caro Plus, niektóre inne właśnie są do Polonezów Akwarium, inne do tych Borewiczów, inne do przejściówek. No to myślę, że niewiele osób w ogóle się w tym łapie, to tylko już naprawdę tacy najzagorzalsi fani i pasjonaci Polonezów w tym się orientują. Ja tak średnio się orientuję, ale staram się. Wiecie, o co chodzi? Jeśli ktoś właśnie nie wie, to tutaj staram się wytłumaczyć. W Polonezach Caro i Caro Plus są listwy progowe i właśnie te chlapacze są wyprofilowane do tych listw progowych. Natomiast Borewicza, akwaria, przejściówki i chyba też wąskie Caro, czyli te pierwsze roczniki, nie mają listew progowych i właśnie dlatego tam są potrzebne inne chlapacze. I te, mam nadzieję, że będą pasowały do mojego Borewicza. Tak jak już pokazywałem na poprzednim filmie o chlapaczach, normalnie, oryginalnie w Borewiczach i chyba też w akwariach, też proszę mnie poprawić, jeśli gadam tutaj bzdury, były właśnie gumowe chlapacze, kwadratowe takie, wiszące i one były bardziej tak z tylnej części błotnika, przyczepione z tyłu. No i po pierwsze nie podobają mi się, po drugie pękają, bo to jest guma. Po trzecie właśnie jest ta guma oddalona od nadkola, więc jakiś piach, żwir, ogólnie, nie wiem, brud, sól, wszystko inne spod koła sypie się na tę część błotnika i niszczy ten błotnik, zdzierając lakier, zdzierając farbę, no i po prostu później się tworzy korozja, dziury, rdzewieje to wszystko. Dlatego myślę, że właśnie zostało to później poprawione i pojawiły się takie plastikowe chlapacze i je mam zamiar właśnie wstawić. Zaraz sobie zejdziemy, zobaczymy, czy będą pasowały. No jedyna wada jest taka, że są po prostu używane. No nikt nie miał nowych, no niestety. Może kiedyś uda mi się zdobyć nowe, więc no niestety są troszkę tutaj podrapane, ale no i tak będą podrapane nawet jak nowe założę. Z racji tego, że po prostu właśnie leci cały, cały brud, cały piasek, cały jakiś żwir i inne różne kamyczki, kamienie, zanieczyszczenia, śnieg, sól i tak dalej, jak już wcześniej mówiłem, spod kół, więc i tak się by podrapały. Natomiast mam zamiar te i tamte poprzednie, no trochę tutaj delikatnie odnowić. Po prostu użyję jakiegoś plaka, czy jakiejś takiej w sprayu innej takiej substancji żeby to wypolerować, żeby to błyszczało. Spróbujemy dzisiaj nawet to zrobimy, zobaczymy, jaki jest efekt. Nigdy się w te plaki nie bawiłem. Ludzie to bardziej plaków używają do odpalania samochodów, żeby do gaźnika, do gardzieli gaźnika prysnąć. No zobaczymy, pobawimy się. No i mam jeszcze jedną rzecz, której no dzisiaj nie będziemy montować. Też zresztą tych chlapaczy też nie dzisiaj, bo to dopiero po skończeniu malowania samochodu, ale na razie zbieram i kompletuję części. Rozrząd. Rozrząd mam firmy Bosch, czyli taki pasek rozrządu. O co chodzi? Teraz tutaj może porozmawiajmy sobie parę zdań, parę słów na temat właśnie tych rozrządów. W moim Polonezie Caro Plus już wymieniany był rozrząd, bodajże w 2020 roku. To był chyba kwiecień, maj, coś takiego ten okres. To jeszcze Daniel mi wymieniał. Możecie sobie ten film obejrzeć. Na moim kanale ten film cały czas jest. Nazywa się bodajże Wymiana paska rozrządu Polonez Caro Plus, taki tytuł. Jest na kanale, jak wpiszecie też na głównej stronie na YouTubie w wyszukiwarkę, to też na pewno ten film Wam się pojawi. Jeśli wpiszecie wymiana rozrządu Polonez Caro Plus, to na pewno ten film Wam się pojawi. Jak to przebiega? No, streszczenie. Z przodu trzeba odkręcić tę śrubę na dole i później zdjąć osłonę. Najprościej jest stary pasek przeciąć nożykiem czy nożyczkami i go łatwo można ściągnąć, a nowy powoli nasunąć i można później jakimś młoteczkiem czy czymś tak lekko go przesuwać po każdej stronie i on wejdzie na te tryby. Natomiast dlaczego o tym wspominam? Zanim jeszcze to wstawimy. Niedawno zamieściłem właśnie zdjęcie na Facebooku tego paska i tego pudełka, także mam to. I zaskoczyłem się, bo ktoś tam z moich widzów mi powiedział, że wstaw sobie do Poloneza, do twojego Poloneza rozrząd z Poloneza GSI. No i tak zapytałem, że o co chodzi, no w Polonezie GSI jest inny rozrząd, inny pasek. No okazuje się, że jest inny. Właśnie chyba nie taki ząbkowany, tylko inny. Ja jeszcze go nie widziałem, ale myślę, że tutaj jeśli ktoś z Was ma GSI albo kiedyś naprawiał i wymieniał pasek rozrządu w GSI Multipoint Injection, to wiecie, jak on wygląda. Możecie też napisać w komentarzu, uczymy się. Myślałem, że od Borewicza aż do Kombi są te same silniki. Jedynie tam jakieś wtryski się różnią, Bosch, ten Multipoint Injection, czy jakiś tam Abimex, tak? A tutaj, proszę bardzo, w ostatniej finalnej wersji silnikowej zmienili rozrząd. No to jest dosyć fascynujące. I trochę takie, trochę żałuję tego, bo prawdopodobnie gdyby Polonez nadal był produkowany tam powiedzmy po 2002 roku, być może jeszcze jakieś modernizacje w tym silniku by powstały i bardzo, bardzo tego żałuję, że no niestety do tego nie doszło. I dzisiaj prawdopodobnie, nawet jeśli by ktoś chciał jeszcze wznowić produkcję Poloneza, to prawa do niego ma albo DU w Korei, albo ZAZ na Ukrainie. No FSO raczej nie ma praw do budowy Poloneza. Myślę, że całe te projekty zostały przekazane, sprzedane albo właśnie DU, albo ZAZ. No, ktoś na pewno to, jakaś firma to przejęła z pewnością.
Więc jestem bardzo ciekawy, no, jak wygląda ten rozrząd w GSI i jak, no, możecie opowiedzieć, ktoś tutaj bardziej obeznany w mechanice, dlaczego on jest lepszy, a może wręcz przeciwnie, jest gorszy. Co o tym powiecie? Tego oczywiście teraz nie będziemy wstawiali. Planuję z Borewicza wyjąć cały silnik razem ze skrzynią biegów, wszystko to wymyć, wyszorować, żeby to ładnie wyglądało, ponieważ ten samochód ma być chlubą. Ma być pokazywany na różnych jakichś, nie wiem, no, targach, nie targach, jakichś muzeach, jakby się kiedyś udało. Takie są moje docelowe plany, tak? Albo nawet, żeby ludzie sobie do wesela mogli pojechać. Zresztą sam mam zamiar do mojego wesela, na mój ślub pojechać tym polonezem jako właśnie pierwsza para młoda. Takie są moje plany. No więc gdy wyjmiemy ten silnik, to prawdopodobnie wtedy to założymy, ponieważ gdy jest przednia część, no tam gdzie są światła, te przedni ten pas w Polonezie, to ciężko się dostać z tym takim kluczem. Już nie pamiętam, jaki to był rozmiar, 30 czy 31 czy 32, nie pamiętam, taki bardzo duży, żeby tą dużą śrubę na środku odkręcić. Nie pamiętam teraz, jak wielki to był klucz i mało kto go ma. Dlatego większość ludzi, wiecie jak to robi? No myślę, że mechanicy to wiedzą. <laughs> Dowiedziałem się tego. Po prostu biorą dłuto, młot i młotem walą w tą śrubę, aż ona się odkręci. I jak na razie w każdym polonezie, którym widziałem, w tym razem, w moich dwóch, czyli w Borewiczu i w Caro Plus, widać ślady dłuta na tej śrubie, po prostu ktoś stukał, no. Myślę, że w bardziej cywilizowany sposób będzie to wymienić, gdy silnik będzie wyjęty. Po prostu wtedy można odkręcić tę pokrywę rozrządu i bez problemu to włożyć. Na pewno film z tego się również na moim kanale pojawi. Skąd w ogóle ten mam rozrząd? Bo normalnie mogą wejść na Allegro i sobie zamówić, kupić. Jeden z moich widzów odezwał się, Wróbel z Bielska Podlaskiego. Powiedział, że o tak, Oskar, kupiłem rozrząd, a to nie taki, co ja chciałem. Bo on chyba miał diesla albo Rovera, albo w sumie, no nie wiem, jaki on tam jeszcze silnik mógł mieć. A może właśnie GSI on miał. I powiedział, że ten rozrząd, który kupił, mu nie pasuje. No to tak się dogadaliśmy, dobra, wyślij do mnie, ja ci zapłacę i tak miałem kupić. Więc tak się dogadaliśmy, wysłał mi paczką InPostem, paczkomatem. Odebrałem, no i na razie póki co leży, na razie chowamy. No i jak wcześniej pokazywałem, mam też pasek do alternatora i do pompy wody też Boscha, więc będą w moich polonezach teraz Bosche jeździły. Zobaczymy, jak bardzo to jest wytrwałe. A, i jeszcze takie mi pytanie się przypomniało. Jaki czas trzeba wymieniać paski rozrządu? To kwestia jest dyskusyjna. Co 50 tysięcy kilometrów, czy wcześniej, czy rzadziej? Jak wy byście się na to zapatrywali? W Borewiczu, odkąd go mam, jeszcze ani razu pasek rozrządu nie był wymieniany. W Polonezie Karol Plus był wymieniony no już po paru miesiącach od zakupu. No trzeba by było policzyć, ile przejechałem tych kilometrów przez te dwa, no prawie już 3 lata, odkąd wymieniony był rozrząd.
No myślę z 2,5 roku mniej więcej, coś takiego. Trzeba było sprawdzić, kiedy był wymieniony. Teraz w tym momencie jest 275 tysięcy kilometrów przebiegów Caro Plus. Gdy go wymienialiśmy, no trzeba by było sprawdzić, może mam jakieś te... Tak, nawet chyba tam naklejkę nakleiłem. I nawet na filmie to chyba było napisane, znaczy pokazane na kamerce, tam naklejkę naklejałem. No jak ktoś chce, to niech sprawdzi mój ten filmik stary, no przynajmniej będzie też jakaś tutaj dyskusja w komentarzach. Ja w tym momencie nagrywam, to nie mam jak sprawdzić, no. Ale jak ktoś chce, to tutaj zapraszam do też takiej wspólnej tutaj zabawy. Możecie zobaczyć na tamtym starym filmie, ile wtedy było kilometrów, jak go wstawiliśmy, a ile jest teraz. Jeszcze raz podkreślam, jest w tym momencie jest 275 tysięcy. Także to chyba jeśli chodzi o wstęp, to tyle. No tutaj długo gadałem, kurczę, aż ponad 10 minut, więc idziemy teraz do samochodu, dopasujemy te chlapacze. I postaram się jeszcze je wziąć, te i te drugie z tyłu do domu. Postaram się je tutaj wyplakować, wysmarować. Zobaczymy, czy będzie jakiś efekt. Tak? Jak widzieliście na jednym z niedawnych filmów, Maciek, który ma Poloneza Caro, tego takiego złoto-brązowego, tak? Wyplakował z przodu właśnie chlapacze i listewki na drzwiach i na błotnikach i to wygląda prawie jak nówka, więc jestem bardzo ciekawy tego efektu. Wypróbujemy to zaraz i idziemy, sprawdzamy. A, no tak, zapomniałem, że przecież ja mam te gumowe. Więc no spróbuję tak na styk tutaj to dołożyć. Ale pasują. Pasują, tak, tak, tak. O. W ten sposób. No te gumowe nawet też trochę odstają. Proszę zwrócić uwagę, ile jest. 3 cm, 4 może. Odstają. Także tak to będzie. I fajnie. Tu się oczywiście to przyłapie do tego błotnika. Tam mam te drugie, co już też nie pokazywałem. I mam coś takiego do kokpitów. Ni to plek, ni to K2. Wiadomo. Wypróbujemy. Dobra. Mam już to tutaj w mieszkaniu. Pryskam. I moimi starymi majtkami, które są porwane, będę to teraz wcierał.
Zaraz Wam pokażę, jak wyszło. Oto porównanie. Po lewej stronie wyplakowane, po prawej stronie nie. Tutaj po lewej stronie wyplakowane, po prawej nie. No, te, które są wyplakowane, są troszeczkę ciemniejsze, to trzeba przyznać. Te bardziej szary kolor, tu bardziej czarny. Tu również bardziej czarny, bardziej szary. No, nierówności nadal widać. Można by było to spróbować jeszcze pastą do butów przejechać, albo jakimś czernidłem, albo spróbować opalarki użyć. No, pomyślę, pomyślę. W każdym razie jeszcze przed montażem można w to się będzie pobawić. No, efekt jakiś jest, no. Także zapraszam do kolejnych filmów i proszę pozostawić łapkę do góry i napisać komentarze na temat tych wszystkich tematów, które dzisiaj poruszyłem. Będę również wdzięczny, jeśli udostępnisz mój film, ten i inne, na Facebooku, żeby nowi widzowie tutaj dotarli, żeby pokazać, kto tutaj teraz rządzi, kto pokazuje Polonezy w dobrym świetle, a nie tak jak inni youtuberzy z tych samochodów drwią, kpią i je obrażają. Także dziękuję bardzo za wszelką pomoc, za każdą aktywność i do następnego filmiku. Cześć! Zapraszam do kupienia koszulek oraz kubków z polonezami, które sam narysowałem. Kupując te koszulki oraz kubki, wspierasz mnie i rozwój mojego kanału.
Dobra.